Gmina Ostrowiec propaguje budownictwo jednorodzinne. Zachętą są na pewno oferowane przez miasto działki do takiej zabudowy położone w nowych, do tej pory niezamieszkałych rejonach Ostrowca, jak na przykład na terenie między ulicami Bałtowską i Siennieńską.
Mamy tutaj kilka sukcesów. Możemy powiedzieć, że możemy wskazać naocznie, fizycznie takie miejsca, w których stoją już całkiem spore osiedla domów jednorodzinnych na tak zwanym greenfieldzie, czyli na zielonych terenach. Kiedyś miasto dysponowało takimi terenami, teraz częściowo dokupujemy, częściowo dzielimy. I ta ulica, przy której dzisiaj jesteśmy, to jest taki ewidentny przykład, jak ludzie szybko potrafią wybudować swoje nieruchomości, swoje domy, no i jak się zmienia ta przestrzeń wokół.
W porównaniu do innych gmin podobnej wielkości Ostrowiec może pochwalić się największą ilością wydanych pozwoleń na budowę jednorodzinnych domów. W naszym mieście, w porównaniu choćby do sąsiednich Starachowic, wydano niemal 2 razy więcej takich decyzji.
Mamy takie porównanie, pozwolę sobie tutaj posłużyć się też tą mapą. Jak Państwo zobaczycie, w ostatnich latach w Ostrowcu Świętokrzyskim wybudowało się 430 domów jednorodzinnych od podstaw. To są takie domy, jak Państwo widzicie po lewej bądź po prawej stronie. I takich domów powstało 460. Mamy tu możliwość porównania Starachowice, no możemy się porównywać ze Starachowicami 248, czyli połowa mniej. To świadczy o tym, że ten potencjał w Ostrowcu jest bardzo duży, że warto się w Ostrowcu budować.
Wszystkie działki należące do gminy oferowane są w ramach przetargów. Już w przyszłym tygodniu na sprzedaż tą drogą wystawione zostaną kolejne nieruchomości przeznaczone właśnie do zabudowy jednorodzinnej.
Marzec obfituje w te przetargi. Przygotowaliśmy ofertę kilkunastu nieruchomości na marzec. Na stronie internetowej Urzędu Miasta można zapoznać się szczegółowo z tą ofertą. Zachęcamy wszystkich, aby zapoznali się i wzięli udział w przetargach. Tak jak pan prezydent wspomniał, najbliższe przetargi to między innymi właśnie tutaj ulica Azaliowa, 4 działki oferujemy do sprzedaży. Następne to jest osiedle Gutwin nadal i w rejonie ulicy Jarzębinowej mamy taki kompleks 36 działek i tam kolejne będziemy oferować do sprzedaży. Przy ulicy Nowe Piaski, czyli przerzucamy się na kolonię robotniczą, tam 2 działki i to jest to, co w najbliższym czasie do zbycia.
W portfelu ofert nieruchomości, jakie będą wystawiane do przetargu, są obecnie 3 lokalizacje.
Nasze następne kompleksy, ulica Dereniowa, Azaliowa, Ulica Jarzębinowa i odcinek Kolonii Robotniczej ulicy Kasztanowej. W tej chwili bardzo mocno sprzedajemy te działki przy Dereniowej, to już piękne posesje stoją. Za chwilę mamy kolejne przetargi. To na szaro wszystko zostało sprzedane przez miasto. To, co jest pomarańczowe, to są najbliższe przetargi. Pani naczelnik, pierwsze dwie działki wtedy, tak?
Tak, 2 marca.
Tak, więc 2 marca zapraszamy na licytację tych dwóch działek.
Cena metra kwadratowego takiej działki może wynosić od prawie 60 do nawet powyżej 70 zł.
Działki nasze cieszą się dużym powodzeniem, dużą popularnością. Są licytowane i to bardzo mocno. Średnia cena, bo zapewne o to Państwo będziecie pytać, kształtuje się na poziomie 58, 69, 70 zł z metra kwadratowego. Ale to jest uzależnione od lokalizacji, od tego, ile osób jest chętnych do licytacji.
Powierzchnia takiej nieruchomości zależy od lokalizacji i może sięgać nawet kilkunastu arów. Ale są też mniejsze działki z mniejszą możliwością utworzenia np. ogrodu.
Wielkości są różne, w granicach 1200 metrów kwadratowych, to takie najczęściej spotykane, ale wychodzimy z ofertą też mniejszych nieruchomości, też taki kompleks 12 działek przy ulicy Jarzębinowej i tam zaoferowaliśmy mniejsze powierzchnie w granicach 600-800 metrów. Te działki również cieszyły się dużym powodzeniem i kolejne działki z tego kompleksu również będziemy sprzedawać.
Preferencje przyszłych właścicieli wskazują, że najbardziej atrakcyjnym miejscem do postawienia domu są okolice Nowej ulicy Krzemiennej.
Największą popularnością właśnie cieszyły się te działki tutaj w tym obrębie ulicy Leśny Zakątek, Milewskiego, Jeżewskiego, przy ulicy Zbożowej. Tutaj te licytacje są bardzo duże. Mieliśmy taki przykład, gdzie dwóch dżentelmenów wylicytowało działkę za 180 tysięcy. Jeden z drugim licytowali. Cena ostateczna to za działkę 1100 metrów 180 tysięcy. To są takie rekordy. Średnie ceny tych działek to jest 100 tysięcy, 90 tysięcy, w zależności, tak jak pani naczelnik powiedziała, w której lokalizacji od metrów kwadratowych powierzchni.
Tym, na co mogą liczyć nabywcy działek należących do gminy, jest na pewno dostępność albo gwarancja szybkiego podłączenia do mediów czy też infrastruktury drogowej.
Najważniejsza i najtrudniejsza jest zawsze droga. Jeżeli działka jest kupiona od miasta, obowiązkiem miasta jako dewelopera jest wybudowanie tej działki. Jeżeli ktoś kupił prywatne działki z prywatnych podziałów, to jest współwłaścicielem drogi i wtedy ciąży na nim obowiązek wybudowania takiej drogi, o czym wielu mieszkańców przekonuje się boleśnie na końcu. Stąd jest przewaga miasta przy sprzedaży. Natomiast jeżeli chodzi o zakład energetyczny i prąd, to wszystko zgodnie z ustawą O zaopatrzeniu w energię elektryczną i to jest według zupełnie innych przepisów. Płaci się za moc zamówioną do przyłącza domu indywidualnego. Natomiast jeżeli chodzi o gazociągi, oddzielna sytuacja, rozmowa z PGNiG i to są jak gdyby bezpośrednie rozmowy z tymi gestorami sieci. No, łatwiej dużo jest z wodociągami, ponieważ spółka jest miejska i tutaj my jako miasto wspieramy wszystkich tych, którzy kupują i zapewniamy, że tam, gdzie miasto sprzedaje, uzbrajamy te działki również w wodę, główne ciągi komunikacyjne w wodę i w kanalizację sanitarną.
By ułatwić proces związany z załatwianiem wszystkich formalności wymaganych przed rozpoczęciem budowy własnego domu, gmina zdecydowała się nawet na wydanie specjalnej ulotki informacyjnej.
Dla wszystkich tych osób, które zdecydują się kupić działki w mieście, taki plan, projekt, mapę drogową, jakie kroki należy poczynić w pierwszej kolejności, żeby na końcowym etapie dojść do upragnionego domu jednorodzinnego. I tu mamy taką rozpisaną krok po kroku procedurę, gdzie, do kogo, jakie dokumenty potrzebne, ile się na to czeka i jak wypełniać te dokumenty. Z takimi ulotkami teraz będziemy wychodzić dla każdego jednego nabywcy, który będzie podpisywał z miastem akt notarialny.
Po zakończeniu sprzedaży obecnie oferowanych działek, gmina zamierza przygotować kolejne tereny dedykowane przede wszystkim zabudowie jednorodzinnej.
Pomimo kolejnych apeli i komunikatów nadal dochodzi do oszustw metodą na wnuczka lub na policjanta.
Pomimo prowadzonych wielu akcji profilaktycznych, oszuści nadal działają. Ich działania głównie ukierunkowane są na seniorów, na osoby starsze, które są nieświadome tego, co może się stać z ich oszczędnościami. Tutaj oszuści dzwonią do takich osób i manipulują nimi, przekazują im różne informacje, różne metody wymyślają, tylko po to, aby okraść ich z ich oszczędności. Tutaj główną taką metodą działania oszustów jest metoda na wnuczka, metoda na policjanta, a także metoda na policjanta, funkcjonariusza Centralnego Biura Śledczego Policji. W trakcie takiej rozmowy oszuści dzwonią do osoby z reguły starszej, której numer telefonu znajdują w książce telefonicznej. Następnie przekazują jej informację, na przykład, że ktoś z rodziny najbliższej miał wypadek i aby osoba ta nie została aresztowana i nie została pociągnięta do odpowiedzialności karnej, należy na konto rodziny ofiary wpłacić pewną sumę pieniędzy. Osoba, która rozmawia z oszustami, często jest przez nich tak zmanipulowana, że w końcu wierzy, że rozmawia na przykład z tą osobą najbliższą z rodziny Często oszuści również działają, powodują, że osoba taka, ich rozmówca działa pod presją czasu. Dlatego też nie ma chwili zastanowienia się, czy tak naprawdę ma ona do czynienia z oszustami, czy też nie.
Dokładnie taki scenariusz rozegrał się wczoraj w Starachowicach, gdzie doszło do spektakularnego wręcz wyłudzenia z powodu wielkości kwot, jakie padły łupem złodziei. Naciągacze wcześniej próbowali na szczęście bezskutecznie wyciągnąć pieniądze od 7 osób. Niestety kolejna uwierzyła w usłyszane kłamstwa o konieczności wpłacenia pieniędzy w zamian za uniknięcie kary więzienia przez bliską osobę. 83-latka nie dość, że za pierwszym razem przekazała złodziejowi 60 tysięcy złotych, to po paru godzinach doszło do kolejnego spotkania z oszustem. Wtedy kobieta dała nieznajomemu 200 tysięcy złotych oraz 800 euro. Po kilku godzinach okazało się, że starsza pani stała się kolejną ofiarą naciągaczy. O tym, że ten proceder stanowi ciągle wielkie niebezpieczeństwo dla starszych, często samotnie mieszkających osób, świadczy ilość zawiadomień, jakie potem spływają do policji.
Na początku tego miesiąca na terenie gminy Waśniów i gminy Kunów odnotowaliśmy ponad 30 zgłoszeń, gdzie oszuści dzwonili i podszywali się właśnie pod policjanta i chcieli uzyskać jak najwięcej pieniędzy od osób, z którymi rozmawiali. Jednakże tutaj seniorzy zachowali czujność, nikt z nich nie dał się oszukać, dlatego też dziękujemy tutaj wszystkim, że zachowali dużą ostrożność i rozwagę w kontaktach z takimi osobami.
Dlatego policja po raz kolejny tłumaczy i prosi seniorów o szczególną ostrożność przy odbieraniu takich połączeń i prośbach o finansową pomoc.
Apelujemy do wszystkich seniorów, że w momencie, kiedy rozmawiają z taką osobą, aby zachowali rozwagę przede wszystkim i ostrożność. Nigdy nie podawali informacji nikomu przez telefon, jakie kwoty pieniędzy mają zgromadzone na kontach, jakie są ich numery kont, ani też jakikolwiek PIN-ów. Przypominamy również, że policjanci, kiedy dzwonią, nigdy nie proszą o przekazanie pieniędzy, a nie informują też nikogo o prowadzonych akcjach. Często zdarza się, że oszuści proszą takiego rozmówcę, aby nie rozłączał się i ponownie, żeby upewnił się, że rozmawia na przykład z policjantami, wybił numer telefonu, przy czym to cały czas trwa rozmowa z tym oszustem, co oczywiście, żeby zakończyć taką rozmowę, trzeba byłoby się najpierw rozłączyć. Dlatego też osoba, która rozmawia, jest w dużym stresie i nie wie, co robi, dlatego też nie rozłącza się i po prostu wykonuje wszystkie polecenia w strachu i obawą, że aby ktoś z rodziny najbliższej nie trafił do więzienia. Prosimy również tutaj, że w przypadku, jeśli osoba taka Otrzyma telefon od oszustów, aby jak najszybciej skontaktowała się z policją. Jeśli padnie jakaś kwota pieniędzy, żeby natychmiast odłożyła ten telefon, bądź też upewniła się i zadzwoniła do osoby faktycznie, czy ma ona jakiś problem, czy doszło do jakiegokolwiek wypadku, aby ktoś z rodziny potwierdził. Apelujemy również tutaj do mieszkańców naszego miasta, aby rozmawiali z swoimi rodzicami, z dziadkami i uczulali ich na temat oszustw.
Niestety wczoraj seniorka, tym razem z naszego powiatu, również stała się ofiarą złodzieja. Nieustalony sprawca włamał się do domu 78-latki i ukradł z niego 26 tysięcy złotych oraz 144 tysiące funtów. Kobieta straciła łącznie równowartość blisko 780 tysięcy złotych. Policja podejrzewa, że zarówno w powiecie starachowickim, jak i ostrowieckim działa ta sama grupa przestępcza. W sobotę wystartuje runda wiosenna trzecioligowych rozgrywek. Piłkarze KSZO 1929 rozegrają pierwszy mecz na własnym stadionie. Będzie to prawdopodobnie jedyna okazja dla kibiców obejrzenia tego spotkania zza płotu, gdyż spotkanie odbędzie się przy ulicy Kolejowej. Stadion ten został warunkowo dopuszczony do rozgrywek trzecioligowych.
Ponieważ Świętokrzyski Związek Piłki Nożnej prowadzący rozgrywki w tym roku, w tym sezonie, no, dopuści warunkowo również sztuczne nawierzchnie. Z tego co wiemy, w zasadzie chyba każda drużyna, oprócz Stalowej Woli, która ma podgrzewaną murawę, tą pierwszą czy nawet drugą kolejkę, będą rozgrywane na sztucznych murawach, także wszystko wskazuje na to dzisiaj, że zagramy za tydzień w sobotę z Sokołem Sieniawa pierwszy mecz przy Kolejowej.
Czy może dojść do sytuacji, że część z meczów będzie się zamieniane gospodarz-gość?
No to będzie decydował związek, natomiast myślę, z naszych informacji no wynika, że ta pierwsza kolejka powinna odbyć się no, zgodnie z planowanym terminarzem.
Czy będzie przy świetle dziennym, czy bo to <laughs> oświetlenie nocne też można grać.
No nie, no, myślę, że godzina 13 w tym momencie jest pewna, także nie planujemy tutaj grać później.
Stadion jest zamknięty, ale kibice wokół mogą stanąć i oglądać ten mecz w gruncie rzeczy.
No oczywiście no jest to troszeczkę inna infrastruktura niż na stadionie KSZO głównym, także kibice no, będą mogli gdzieś zza ogrodzenia sobie popatrzeć. Natomiast no, również no, transmisja internetowa przez naszą telewizję klubową będzie przeprowadzona.
Spotkanie rozpocznie się o godzinie 13. Pierwszym przeciwnikiem naszego zespołu będzie wicelider tabeli Sokół Sieniawa. W pierwszym jesiennym meczu wygrał Sokół 3-1.